Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na pierwszy odcinek z krótkiego cyklu filmów ABC lutowania. Będzie to seria poświęcona, jak zresztą sama nazwa wskazuje, lutowaniu. I będzie to seria dla osób, które w zasadzie zaczynają, czy chcą zacząć swoją przygodę z lutowaniem. Nie będzie to jakiś poradnik zaawansowany, ale co najważniejsze, to będzie w 100% poradnik przygotowany przede wszystkim na bazie mojego doświadczenia w pracy w serwisie. No i oczywiście siłą rzeczy skupimy się również na lutowaniu, na technologiach, które mamy w serwisie, typach połączeń, które mamy w serwisie i wszystko, co w serwisie komputerowym, co w przypadku elektroniki może Wam się przydać. Pierwszy odcinek zaczynamy od teorii. Wiem, większość chciałaby, żeby od razu przejść do konkretów, ale wierzcie mi albo nie, oglądajcie od dechy do dechy, bo wiele rzeczy, które dzisiaj powiem, przydadzą Wam się również w następnych odcinkach, zwłaszcza że w niektórych przypadkach będę na przykład korzystał ze skrótów myślowych, żeby potem ktoś się niepotrzebnie nie czepiał. Zaczynamy. Powinniśmy zacząć oczywiście od samej definicji lutowania. Taka podręcznikowa mówi nam, że jest to proces polegający na łączeniu ze sobą elementów metalowych w sposób trwały i nierozłączny. Myślę, że sama definicja już ta podręcznikowa jest dosyć jasna, natomiast ja tutaj chciałbym ją w pewnym sensie wyjaśnić, a właściwie może nawet bardziej niż wyjaśnić, po prostu dopowiedzieć, bo oczywiście sposób trwały jak najbardziej, natomiast ten nierozłączny, no to oczywiście taki nierozłączny naturalny, bo po to jest lutownica, po to jest lutowanie, żeby elementy połączone ze sobą w ten sposób można było rozdzielać, tak? Wymieniać jakieś układy na płytach i tak dalej, więc ten trwały ja bym jednak troszeczkę brał w cudzysłowie, bo no jest on trwały, jeżeli mówimy o takim niespadnięciu czegoś z laminatu, ale to nie jest tak, że jak raz coś polutujemy, to nie ma zmiłuj, już tego w żaden sposób nie naprawimy czy nie wymienimy. Gdyby to był jakiś film akademicki czy instruktażowy, to oczywiście musiałbym Wam koniecznie powiedzieć o tym, jak lutowanie się dzieli, bo lutowanie się jak najbardziej dzieli na dwa zasadnicze typy. I tutaj wyznacznikiem jest przede wszystkim temperatura. Po pierwsze lutowanie miękkie, gdzie temperatura ma, czy jest poniżej 450 stopni, oraz lutowanie twarde, gdzie ta temperatura lutowania jest powyżej 450 stopni. My oczywiście w serwisie komputerowym mamy do czynienia z elektroniką i spoiwem lutowniczym, którego temperatura topienia z uwagi oczywiście na skład chemiczny wynosi poniżej 450 stopni, to dość znacznie. Również sam proces lutowania, już ten technologiczny, również wynosi poniżej 450 stopni, więc będziemy tylko i wyłącznie mówili o lutowaniu miękkim.
I na tym się skupimy, nic więcej z lutowania twardego poruszać nie będziemy. To oczywiście nie jest jedyny podział, jaki o lutowaniu mówiąc możemy sobie zrobić, bo mamy również podział z uwagi na źródło ciepła, które do procesu lutowania wykorzystujemy. My będziemy skupiali się przede wszystkim na lutowaniu lutownicą, ale musicie być świadomi, że nie jest to jedyny sposób lutowania, bo mamy również na przykład lutowanie gazowe, lutowanie piecowe, czy na przykład lutowanie kąpielowe, lutowanie oporowe, łukowe, indukcyjne, czy na przykład lutospawanie. My będziemy wykorzystywali przede wszystkim lutownicę, stąd jak wspomniałem, będzie to przede wszystkim to lutowanie lutownicą, ale mamy również lutowanie hot air. Teraz się skupcie, bo już będzie się robiło bardziej szczegółowo i przechodzimy powoli do naszych pomocy naukowych, czyli płyt głównych od komputera stacjonarnego oraz od laptopów, które z jednej strony służą za dawców, a z drugiej strony jako pomoc naukowa na przykład dla praktykantów, również właśnie w procesie lutowania. No i przede wszystkim podstawowa rzecz, mamy dwa elementy, które ze sobą chcemy połączyć. Robimy to za pomocą spoiwa lutowniczego. W przypadku spoiw stosowanych w serwisie bazą jest oczywiście spoiwo na bazie cyny oraz ołowiu. Jednak producenci z uwagi na pewne ustawy, ale o tym można by nagrać osobny film, stosują spoiwo bezołowiowe. Ołów jest dodatkiem, stąd możemy tutaj mówić tak naprawdę o stopie, jednak nie jedynym. Dodatkowo w przypadku cyny czy spoiwa lutowniczego, no i tu właśnie uwaga, uwaga, pierwsza bardzo ważna rzecz, ja będę czasami, a może nawet i najczęściej posługiwał się pojęciem cyna, ale w domyśle mam tutaj spoiwo lutownicze, bo poza dodatkiem ołowiu, które jest najbardziej popularne i przede wszystkim stosowane w przypadku właśnie napraw, mamy również inne dodatki, jak na przykład dodatki srebra, miedzi, bizmutu, czy nawet antymonu, po to, aby poprawić właściwości fizykochemiczne spoiwa lutowniczego, czyli czegoś, czym te dwa elementy będziemy ze sobą łączyli. Na przykład lutowali kondensator do naszej ścieżki na płycie głównej. Kolejna kwestia to jest kwestia topnika. Topnik to jest bardzo ważny element w całym procesie lutowania, który ma przede wszystkim za zadanie oczyścić lutowane powierzchnie ze związków niemetalicznych, które w trakcie użytkowania, transportu, czy jak w ogóle kontaktu z atmosferą na lutowanych powierzchniach powstają i utrudniają sam proces lutowania. Jeżeli mówimy o topniku, to to jest też temat na osobny film, jednak musicie wiedzieć, że kiedyś taką bazą do topnika była kalafonia. Na tym etapie wiemy już, czym w ogóle jest lutowanie, jak je dzielimy oraz czego używamy do lutowania. Czas przejść więc do trzech podstawowych typów lutowania czy typów połączeń, które mamy zarówno w przypadku płyt głównych, czy w ogóle elektroniki, ale tutaj skupiam się oczywiście na płytach głównych, czy to w laptopach, czy w komputerach stacjonarnych. Po pierwsze THT, czyli montaż przewlekany, jak na przykład gniazda, czy chociażby kondensatory elektrolityczne, sloty. To są elementy, które montujemy z jednej strony, ich wyprowadzenia przechodzą przez cały laminat, a lutujemy je po drugiej stronie naszej na przykład płyty głównej. Żebyście widzieli, jak już to wygląda w praktyce, bo przede wszystkim takie mają być te poradniki praktyczne, no to przykład na przykład cewka lub kondensatory elektrolityczne. Mamy wyprowadzenia, które przechodzą nam przez laminat. To jest cewka, którą świeżo wylutowałem właśnie z tego miejsca. Mamy wyprowadzenia. Obracam sobie płytę i Wam już pokazuję. Tutaj są wyprowadzenia. Cewka, jak widać doskonale, o tu pod paluchem przechodzi i mimo że układ jest z tamtej strony, to lutowanie będzie odbywało się właśnie po tej stronie. Kolejny typ montażu to montaż powierzchniowy SMD, obecnie najpopularniejszy. Za pomocą tego typu montażu montowane są dokładnie te same elementy jak w przypadku THT, a nawet więcej, przy czym najczęściej są one mniejsze, nieraz bardzo malutkie. Przykład na przykład kondensatory, cewki czy jakiekolwiek gniazda, układy scalone, najczęściej wszystko montowane jest właśnie powierzchniowo. Montaż ten charakteryzuje się, ten typ montażu, tym, że wyprowadzenia naszego układu, na przykład tutaj kondensatora, mamy na bokach, a cały układ jest montowany na powierzchni laminatu. Nic nie przechodzi nam na drugą stronę naszej płyty głównej. Montaż powierzchniowy, czyli montaż SMD, jest obecnie najszerzej stosowany przy produkcji właśnie elektroniki. No oczywiście dlatego, że jest on szybki, trwały, tani, natomiast to nie jest ostatni typ montażu, obok oczywiście THT przewlekanego, bo tym ostatnim typem montażu jest układ BGA, a właściwie sposób montażu BGA, czyli na kulki. Tutaj wyprowadzenia, co doskonale widać, to jest dokładnie obraz spod mikroskopu pamięci RAM laptopowej, układ laminat naszego RAMu, a wyprowadzenia oraz spoiwo lutownicze jest w postaci kulek i łączy ze sobą wyprowadzenia, które są na laminacie oraz pod układem. Normalnie więc tego typu połączeń nie widzimy. Przykład jakieś chipsety, procesory, ale one jak najbardziej są i tu doskonale widać, jak kulki łączą ze sobą dwa układy.
Ten typ połączenia jest najtrudniejszy w przypadku tego procesu lutowania, bo wymaga przede wszystkim bardzo dobrej kontroli przyrostu temperatury oraz temperatury, bo podczas samego procesu lutowania jesteśmy narażeni na chociażby powstawanie tak zwanych zimnych lutów. O tym będzie szerzej już, kiedy zaczniemy omawiać sobie konkretne techniki lutowania. Tutaj jest on najtrudniejszy, wymaga najbardziej zaawansowanego sprzętu oraz doświadczenia od osoby lutującej. A ponieważ te poradniki są przede wszystkim poradnikami dla osób, które zaczynają swoją przygodę, o tym jak najbardziej będzie, ale dopiero w późniejszych, tych ostatnich odcinkach. Ile tego będzie do końca nie wiem. A teraz przechodzimy sobie jeszcze tylko i wyłącznie tytułem wstępu do następnego odcinka, do sprzętu lutowniczego. Kolejny odcinek będzie poświęcony sprzętowi do lutowania, natomiast tutaj chciałbym zaznaczyć, że przede wszystkim będziemy wykorzystywali dwa typy lutownic. To jest standardowa lutownica z grotami oraz tak zwany hot air, tutaj do góry, gdzie źródłem ciepła jest gorące powietrze. Oprócz tego będziemy potrzebowali oczywiście również jakieś spoiwo lutownicze, w skrócie cyna. I jeszcze, jak mi ktoś zwróci uwagę, że nie mówi się cyna, tylko spoiwo, to uduszę normalnie. Przydadzą nam się narzędzia typu na przykład penseta, coś do trzymania układów. Oczywiście musimy mieć same układy, elementy, które będziemy lutować. Koniecznie topnik, elementy do czyszczenia czy chemia do czyszczenia, jakiś na przykład alkohol typu izopropanol oczywiście. Przyda nam się mikroskop, ale nie jest to zwłaszcza na początku element nieodzowny, zwłaszcza jeżeli będziemy lutowali sobie THT, czyli montaż przewlekany, i tym zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Ja dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do tej części teoretycznej, jeżeli uważacie, że pominąłem jakiś bardzo istotny fragment odnośnie właśnie samego lutowania, piszcie w komentarzach, bo na przykład w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy rozmawiali właśnie o lutownicach, mogę pewne kwestie dopowiedzieć lub ewentualnie wyjaśnić, czy sprostować, jeżeli w którymś momencie uważacie, że powiedziałem po prostu bzdury. Ode mnie na tyle, ja dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że film się podobał, mimo że to było tylko wprowadzenie, tylko teoria. Dajcie łapki, kciuki w górę, jeżeli uważacie, że tą serię należy kontynuować. No i oczywiście zachęcam do oglądania w całości i komentowania, bo sekcja komentarzy jest dla Was. Ode mnie na tyle, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, trzymajcie się.